Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapakujemy sobie paczkę dla top donatora miesiąca listopada. Byku, bo to o nim mowa, został top donatorem miesiąca listopada po długiej i męczącej batalii, także gratulacje raz jeszcze, no i spakujmy dla niego paczkę. Jako iż Byku jest po raz pierwszy top donatorem, to oczywiście wlatuje podkładeczka prosto od yorpad kropka p l, Mister Xowa podkładka, tak więc y, ten karton ląduje tutaj oczywiście, y, podkładkę otrzymasz prosto od Yorpada. No i teraz po kolei słodycze dzieciństwa, kolorowe chrupki, czerwone chrupki, czyli maczugi, szyszka z ryżu, andruty, gumy turbo, a także gumy Donald. I żeby to wszystko popić, no niestety nie jest to Frugo i to tym bardziej nie jest to to, które piłem sobie na streamach, czyli nowość, Frugo gazowane w puszce. Niestety nie mogłem go już nigdzie znaleźć, ale wrzucam coś równie dobrego, równie z dzieciństwa i przypomniałem się, jak na jednym ze streamów bodajże, jak leciała ta piosenka, to ją podśpiewywałeś. Ja bardzo, bardzo lubię grapę, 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 więc grappa Ice oczywiście jest bardzo nice i ląduje do paki. I kończąc słodycze dzieciństwa, jako iż niejednokrotnie przedstawiałeś się na filmach między innymi z Minecrafta jako Skibidi Byku, to dostajesz Skibidi Toilet. <laughs> Może nie w stu procentach, ale taki kibel z lizakami i w środku jest jakiś taki kwaśny proszek do nich, więc zielony Skibidi Kibel, proszę bardzo, do środka oczywiście tutaj wlatuje. No i to tyle, jeżeli chodzi o słodycze dzieciństwa i przejdźmy teraz do kolejnej sekcji, a jest to sekcja I B T. W listopadzie na jednym ze streamów otwierałem kuferek od I B T i tam były różne słodycze i dostajesz właśnie z tego kuferka mochi, truskawkowe mochi. Wcześniej otrzymałem również cały karton fasolek wszystkich smaków i one również lądują do paczki. A że w tym kuferku było pełno talarów, co prawda nie do jedzenia, to tak jeszcze o. Wrzuca je tak, wiecie, dekoracyjnie do paczki. Jest ich jedenaście, jak jedenasty miesiąc Top Donatora. Kolejną i zarazem ostatnią jedzeniową rzeczą powinien być medal za Top Donatora, ale niestety medale się wyprzedały, także no niestety medalu nie ma, ale jest coś innego. Pralinki thank you, także thank you byku za bycie Top Donatorem i wrzucam ci takie oto pralinki tutaj. Koniec jedzenia, idziemy do gadżetów. Bycie top donatorem po raz pierwszy łączy się z tym, że otrzymuje się gadżety związane z moim kanałem. I tak dostajesz tutaj dwie figurki z tajemniczych saszetek z Fortnite'a, kartę z tajemniczych saszetek z G T A pięć, kartę z tajemniczych saszetek z Minecrafta, cztery obrazki z Gum Turbo, trzy kaktusowe wlepy, no i wlepę Asasyn zero osiem Design, wlepa dla U G-sów. Dodatkowo wrzucam jedną z przypinek z Pixel Boxa i tak się składa, że jest to przypinka z listopada dwa tysiące siedemnastego bodajże, Badass, Smartass i Greatass, która oczywiście nawiązuje do Deadpoola, a że Byku jest fanem Marvela, to tak idealnie z tych unboxingów Tutaj wrzucam tą przypinkę. Mimo iż na streamach w listopadzie Lego nie było, to czas na segmencik Lego Polybagów. I tak w paczce znajdują się następujące polybagi. Lego Ninjago jest to polybag, który składaliśmy na jednym z testowych live'ów dla wspierających, a że Byku jest prawie od samego początku wspierania, to na pewno pamięta to składanie. Byku to fan między innymi również D C, dlatego ląduje tutaj Lego Batman, a jak wspomniałem wcześniej o Marvelu, tak również ląduje tutaj Lego Marvel Venom. Teraz pora na Hot Wheelsy, no i tymi Hot Wheelsami jest Hot Wheels z Batmanem, właśnie żeby ten Batman z Polybaga miał na czym sobie jeździć. I jest to Batman Arkham Knight Batmobile. A także, żeby przypieczętować sezon Fortnite Remix, Snoop Doggowy Lowrider. No nie jest to Snoop Doggowy, ale jest to Lowrider prosto praktycznie wyjęty z G T A San Andreas, tudzież właśnie z Fortnite Remix. Mister Xowymi skarpetami dla Ciebie są skarpetki z Michaelem Myersem oczywiście, więc wrzucam je tutaj do paczuchy. I teraz już przejdźmy do segmentu gadżety dla wspierającego. Jak wspomniałem wcześniej, Byku jest między innymi fanem D C, Marvela, a także serii Payday. Dlatego gadżetami dla niego w tej paczce są trzy przypinki z Payday dwa, Funko Breloczek z Flashem, puzzle trzy D ze Spider-Manem i żebyś w końcu nie spóźniał się na nagrywki ani na voice chaty. Batmanowy budzik. Z gadżetów dla wspieracza jest jeszcze jedna rzecz, ale ona na końcu. Teraz przechodzimy do kwestii filmowej, no i filmem jest oczywiście Lego Ninjago, nawiązując do Lego, nawiązując do tego naszego polibaga, więc Lego Ninjago film, tak o. Teraz gierki. Mysz Teodor, jakieś inne gry, Earth dwa tysiące sto sześćdziesiąt, Reksio i Ortografia, Resident Evil cztery, a także Kane and Lynch Dead Man oraz Spider-Man Web of Shadows wraz z innymi grami, między innymi Vampire the Masquerade Bloodlines. Z pudełkowych gierek Sniper, pierwszy Far Cry i Lego Star Wars dwa Original Trilogy. No i teraz przyszedł czas na ostatni element z gadżetów dla Top Donatora. No i wspieracze pewnie doskonale pamiętają, co powiedziałem kiedyś Bykowi, czyli jeżeli będzie Top Donatorem, to jako iż jest fanem serii Payday, to otrzyma moją maskę Dallasa z Paydaya. Niestety, no powiem wam szczerze, że ciężko jest mi się rozstać z tą maską. Mam z nią wiele wspomnień z dawnych czasów, czy to YouTube'a, czy to tak prywatnie. Dlatego, no niestety ta maska nie znajdzie się w paczce, wybacz byku, ale nie ma tego złego, ponieważ w paczce dla Top Donatora miesiąca listopada i to właśnie dla byka znajdzie się, co to jest, moi drodzy, Payday trzy, a dokładniej jest to maska z Paydaya trzeciego z edycji kolekcjonerskiej, nóweczka oczywiście, nigdy nie używana. Tak więc maska z edycji kolekcjonerskiej Paydaya trzy ląduje również tutaj do paczki. Nie mam zielonego pojęcia, jak ja to wszystko zapakuję, bo pudło jest ogromne. Tak samo i tamto pudło, więc może być ciężko, ale maska z Paydaya trzy również tutaj się znajduje. Byku jest fanem Paydaya, doskonale każdy wspieracz o tym wie, więc myślę, że taka maska zdecydowanie mu się spodoba. Nie jest to Dallas, ale jest to fajna maska również z Paydaya.
Super materiału, także myślę, że dla fana idealny prezencik. I podsumowując całą paczkę, oczywiście, moi drodzy, na końcu zdjęcie z podpisem, jest podpis, jest tył podziękowanie za topkę. I to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o paczkę dla top donatora miesiąca listopada. Koniecznie dajcie znać, jak wam się ta paczka podoba, jak ją oceniacie. Mam nadzieję, że tobie, byku, się spodoba. I tak jak wspominałem ostatnio, jest to prawdopodobnie przedostatnia paczka dla top donatora miesiąca. Widzimy się za miesiąc w ostatniej, za miesiąc grudzień. I jaki będzie los paczek? No zobaczymy. Ale na ten moment podtrzymuję moje słowa, no i jest to przedostatnia paczka. No i kończymy z paczkami dla top donatorów, a więcej informacji macie w filmie w opisie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, jak oceniacie tą paczkę. I to tyle. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jeszcze raz dzięki, byku, za topkę listopada. Gratuluję i na razie. Cześć!